Baranki, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na Waszym czytaniu tygodniowym na ostatni tydzień czerwca od 23 do 29. Kochani moi, zaczynamy ostatni tydzień 2025, czerwiec. Mamy nów w raku 25. Drogie barany, nów, który przynosi dużo optymizmu, entuzjazmu, nów, który budzi w nas nadzieję, nów, no, który będzie miał ogromny taki, no, będzie dla nas wspierający, będzie wspierał nasze uczucia, nasze potrzeby, nasze marzenia, będzie miał ogromną moc oczyszczania emocji, uzdrawiania, więc budzenia też właśnie w nas tej nadziei, tak jak mówiłam. Będzie nas skłaniał do wnikliwych wglądów w swoje emocje, będziemy uzdrawiać więzi z innymi, uwalniać się też z trudnych uczuć, co pozwoli nam wejść w nowy etap, porzucić jakieś schematy, zrezygnować z tego, co nie rokuje, żeby zrobić miejsce na nowe. Super czas właśnie na nowe początki, na inicjowanie nowych rzeczy, ale znów tutaj ten w raku mówi, że w partnerstwie, we współpracy z kimś, tak? Także drogie barany, pamiętajmy o swojej indywidualności, ile wnosimy, nie dajmy się tutaj zagłuszyć <laughs> grupie czy partnerowi. Tak, podkreślajmy, ile wnosimy, ile jesteśmy warci, ale działajmy, współpracujmy, bo to będzie takie dla nas wzrostowe. A więc, drogie barany, patrzymy 23, 29, co tutaj energie nam mają do przekazania. Co tutaj energie mają do przekazania? Baran, baran i patrzymy. Baranki, baranki, baran, baran. Jaka główna energia, drogi baranie? Twoja energia Berkano, a więc, drogi baranie, ruszaj, <laughs> zasiewaj, twórz, masz szansę na nowy, lepszy początek i pojawiają się tu szanse i niespodzianki odgórne, które przychodzą, rozjaśniają się jakieś sytuacje, może z jakąś kobietą, może sprawy dotyczące Twojego zdrowia, a propos właśnie spraw kobiecych. Też tutaj jest jakieś szczęście, jakieś zrządzenie, jakaś, no też fajny czas z jakąś kobietą spędzony. Może to być kobieta z rodziny, ale niekoniecznie. Jest to taka energia też narodzin dziecka, narodzin nowego pomysłu, przyspieszenia jakichś spraw tutaj, tak, także energie w ten sposób pokazują. Kochane barany, na finansach Naudis, ty może tu się martwisz o jakieś swoje finanse, obawiasz się. Naudis nam mówi, że no, jeżeli taka sytuacja trudna jest, ona tutaj podpowiada, namawia, żeby skorzystać z jakiejś podpowiedzi kobiety, która może tutaj Ci dość dobrze podpowiedzieć, tak, ale też nie obawiaj się tych kłopotów finansowych, może za dużo tych negatywnych myśli w Tobie, spójrz na te sprawy zupełnie inaczej, staraj się poszukać, wyciszyć umysł przede wszystkim, poszukać nowych rozwiązań, wyjścia z tej trudnej sytuacji, bo to wyjście jest, drogie barany. Jeżeli masz kłopoty finansowe, one Cię zaprowadzą na drogę poznania i rozwoju Twojego umysłu, bo poprzez to, że Ty gdzieś tutaj będziesz szukał tego rozwiązania, wpadniesz na fajne pomysły i to Ci pozwoli także korzystać z swojej podświadomości. Ona tutaj będzie bardzo mocno Ci podpowiadała, ale też skorzystaj z porady jakiejś kobiety, może matki też, ona Ci tu pomoże, wesprze. Masz tu szansę, Twoje szanse mają, znaczy Twoje sprawy finansowe, zawodowe, tutaj mają szansę ruszyć, tak, jakby tak, albo zaczniesz pozytywnie od nowa, tak, albo coś tu ruszy z miejsca, tak, przyspieszą jakieś oczekiwane wydarzenia, tak, więc tutaj w ten sposób. Jeżeli nie masz jakichś trudności finansowych, drogi baranie, a tylko gdzieś tam te myśli uciekają w kierunku finansów i czasami jesteś w braku, to uważaj na to. Też energie mówią, może zwróć uwagę, dobrze zastanów się nad każdą decyzją finansową, tak, może nie tutaj zwróć uwagę, czy twoja żona, partnerka <laughs> być może za dużo nie wydaje. W każdym razie jest to tydzień, gdzie trzeba zwrócić uwagę na to, co się wydaje. No i też jakby masz szansę wyjść, jeżeli jest trudna sytuacja, jeżeli zainicjujesz pewne rzeczy z konsekwencją, z zaangażowaniem, zaopiekujesz się tym trudnym tematem, no to masz szansę za sprawą dobrych pomysłów i ciężkiej pracy wyjść z tego problemu. Może być też tak, że finansowo będzie jakaś blokada, coś się podzieje, ty będziesz miał jakieś plany finansowe i przez jakąś, no być może, że sprawy związane z kobietą, ale może niekoniecznie, będą tutaj, może to być związane, no będzie to jakiś problem, że będzie potrzebna cierpliwość, bo może ty się denerwujesz, czekasz na jakieś pieniądze dotyczące dzieci, tak, też, drogi baranie, może coś tutaj nie przychodzić do energii, mówiąc, z cierpliwością, z zaufaniem, nie? Żeby, bo te sprawy przyspieszą, Berkano mówi, tylko ty tutaj tak mocno się niecierpliwisz, tak? No może trzeba się dowiedzieć, zobaczyć, ale też z cierpliwością podejść, nie? Bo może jakieś pieniądze na dzieci nie przyjdą, nie? I tutaj się będziesz się denerwować, tak? Ale pokazuje się tutaj, że tutaj pewne rzeczy się rozrastają, są tu dobre perspektywy, tak? Tylko z cierpliwością podejść do tego. Może za bardzo negatywnie myślisz i przyciągasz ten brak, bo ciągle myślisz o braku, o braku. Tutaj pieniądze przychodzą, nawet jeżeli może ty będziesz miał zaplanowane jakoś inaczej, czymś będzie trzeba wydać na coś innego, ale tutaj jest tu szansa na nowe dochody, pokazuje się, bo może ty się obawiasz, nie masz stałej pracy albo coś się tutaj zmienia, tak, więc tutaj się nie obawiaj, bo tu dzięki cierpliwości, zaangażowaniu uda się, tak, i jest zapewniony przypływ, jest bezpieczeństwo i naprawdę każda praca zapewni ci wzrost finansowy, rozrośnie cię, da odpowiednie dochody, więc nie obawiaj się tutaj. Możesz dostać propozycję pracy za granicą albo propozycję pracy poza miejscem zamieszkania. Może ty się obawiasz, jeśli chodzi o pracę zawodową, ale ty się nie obawiaj, bo energie tutaj mówią, nie lękaj się, tylko działaj. Nie przywiązuj się do efektów działania, tylko działaj po prostu. Jeżeli jest trudna sytuacja zawodowo-finansowa, to działaj. Tak? Bo tutaj no, Berkano też mówi, no tu trzeba dołożyć wszelkich starań i energie mówią, że jest tu zapowiedź nowych spraw. Jest tu postęp, jest tu rozwój, więc idziesz w kierunku sukcesu, idziesz w kierunku zadowolenia, idziesz w kierunku zmiany. Tylko płyń z prądem, nie przywiązuj się do efektów, tylko działaj. Tak? Działaj, bo szkoda stracić okazje, które się pojawią tutaj. Tak? Ty pójdziesz do przodu. Możesz iść po awans, po podwyżkę, może ty się denerwujesz, a nie działasz. A trzeba wyjść i wtedy sprawy przyspieszą, jeżeli ty pójdziesz, poprosisz, porozmawiasz. Nie? Tak też tutaj energie mówią. Bo tutaj, jeżeli się martwisz o swoją firmę, to energie mówią, tutaj przyspieszają pewne rzeczy. Tutaj jest dobrze rozwijająca się firma. Jest szansa na nowe kontrakty, na nowe umowy, na perspektywa rozwoju jest. Tak? Tu jest szansa nawet na wyjazd za granicę, na dobrze płatną pracę za granicą. Mhm. A ty się obawiasz, martwisz się. Energie tu mówią, ty tutaj idź w tym kierunku, działaj, nie? Działaj, rób, <laughs> a przychodzi tutaj radość, zadowolenie i uzdrowienie obszaru, który tego wymaga na sferze zawodowej. Tak? Może było też tak, że ty źle podjąłeś jakieś decyzje, jak prowadzisz firmę i się martwisz teraz, no bo nie przyszły przypływy takie, jakich oczekiwałeś. No to będzie szansa odgórna, tylko słuchaj swojej, no przepraszam, intuicji, bo będzie szansa naprawienia tej źle podjętej decyzji.
I tylko z cierpliwością, z zaangażowaniem i pracą. Może jakaś kobieta ci tutaj też pomóc w tym. I będzie szansa odpracowania, ale też wyjazdu zawodowego za granicę. No jest tutaj energia. Może być tak, że twoja żona wyjeżdża też do uzdrowiska i będzie miała wolne. Nie, ale może być tak, że jakaś kobieta wyjeżdża też spod znaku barana do uzdrowiska. Jeśli chodzi o relacje, fajny czas, też spędzany z rodziną, z przyjaciółmi, ze znajomymi. Czas, w którym pewne rzeczy mają szansę się wyjaśnić, mogą przyjść jakieś dobre wiadomości, jakieś fajne niespodzianki, więc tutaj może się narodzić dzieciątko, możesz się dowiedzieć o ciąży. Jest tutaj szczęście, jest tu zrządzenie losu, może jakieś spotkanie z jakąś kobietą, którą dawno nie widziałeś, nie widziałaś. Dla niektórych może to być też ślub, nie? Związek, jakby legalizowanie związku małżeńskiego. Jest tutaj też takie przyciąganie fizyczne z partnerem, z partnerką, dla których seks jest taki naprawdę ważny. Jest tutaj też energia, która nam mówi, drogie barany, przy Pertro, <clears throat> że jest, no jest tutaj być może, że ty będziesz zawierać związek małżeński, może ktoś z rodziny, jakaś kobieta i ty będziesz zaproszony na tą imprezę, może ty powrócisz do dawnej miłości, do dawnej kobiety, może się spotkacie z kimś takim z przeszłości, będziecie w jakimś miejscu w określonym czasie, to będzie zrządzenie losu. Jest to odnowienie właśnie jakiejś znajomości, jakiejś miłości, jakiegoś romansu z jakąś kobietą. No i sprawy tutaj przyspieszą, tak. Jest to też taka radość w partnerstwie. Tutaj może na weselu kogoś spotkacie, kogo znaliście z przeszłości. Bardzo się pokazuje korzystny czas dla związków, dla uczuć, dla planów matrymonialnych, w jakiejś rodzinie radość, spełnienie, narodzenie dziecka. Też tutaj, więc jest tu radość, jest tu szczęście, jest tu spełnienie i są tu plany. Jest tutaj też jakieś oświecenie, coś się rozjaśnia, ale w każdym bądź razie jest to takie odgórne, powiedziałabym, tak? Także w ten sposób. Ktoś może mieć chrzciny, kochani, też być członkiem, tak, tych obchodów, to może być ta impreza rodzinna też. Może dużo będziesz też medytował, może to jest wskazanie dla ciebie, żeby się wyciszyć, żeby Pomedytować, żeby spojrzeć głębiej w siebie. Może sprawy przyspieszą a propos tej medytacji, jaśniejszego zrozumienia czegoś. Też energie mogą mówić o tutaj, jeśli chodzi o zdrowie, o dość dużo takiej siły, no bo jest tu uzdrowienie, tak? Uzdrowienie, może jakaś operacja właśnie na sprawy kobiece, to tutaj jest uzdrowienie, tak? Więc tutaj czy to piersi, czy tutaj sprawy narządów płciowych pokazują się, no to tutaj energie mówią, że ty pokonujesz trudną chorobę, jeżeli taka u ciebie, drogi baranie, jest. No i jest to czas po operacji, po zabiegu i ty nabierasz wigoru, tak? <laughs> Jest tu pokonanie trudnej choroby się pokazuje. Ale może być tak też, że po prostu ty dużo będziesz też tutaj medytować, będziesz w sobie i też tu pewne rzeczy się będą rozjaśniać u ciebie, tak? Zresztą Manas będzie cię chroniła przed jakimiś urazami, jeżeli takie jakieś by miały stać na twojej drodze, ona będzie dodawała ci siły, optymizmu w walce właśnie z chorobą, ale też z tymi problemami tutaj, więc ona jest taka bardzo korzystna. No możesz mieć po prostu wizytę też u lekarza, po prostu u ginekologa na przykład też, nie? Też tak może być. Więc zobaczymy sobie, drogi baranie, na co szczególnie zwrócić uwagę. Żeby nie blokować energii, jak przyjdzie możliwość zmiany w twoim życiu. Więc jak pojawią się nowe możliwości, czy to pracy zawodowej, tak, czy tutaj jeśli chodzi o relacje, czy jakby no każde inne, to żeby nie blokować energii, żeby dać temu szansę, tak, żeby nie przegapić tutaj tego. Tak, bo tu jest zwycięstwo, tu jest wygrana, tu jest radość, tu jest wzrost sił. Więc jeżeli zawalczysz, nie dasz się tym nerwowościom, to odniesiesz zwycięstwo, uda ci się pokonać wszelkie problemy. Jaka rada? Działaj we współpracy z kimś, działaj, otwórz się na miłość, na osobę, która się może pojawić w twoim życiu, otwórz się na współpracę, no jakby tutaj też, jeżeli miałbyś wyjechać, to energie mówią, bierz to, <laughs> tak? Ehwaz o tym mówi, tak? Jest to taka energia właśnie współpracy, działania. Także jako rada ona mówi nam, że idź w kierunku tej pozytywnej zmiany. Idź w kierunku tej pozytywnej zmiany, tak? Więc tutaj w ten sposób. <clears throat> Wyznaczaj sobie cele, tak, i idź w kierunku realizacji, bo całe twoje życie może ulec poprawie, tak? <laughs> Jeżeli będziesz tu działał, będziesz w porozumieniu, no to tutaj energie mówią, że to wszystko przyniesie ci pozytywną zmianę, tak? Pozytywną zmianę, ale działaj, współpracuj, bądź tolerancyjny wobec innych osób, tak? Tutaj otwórz się też na miłość, na współpracę. Pamiętaj o tej swojej indywidualności, o czym mówiłam, tak? Czy to będzie w pracy zespołowej, czy w grupie, czy w partnerstwie, gdziekolwiek, tak? Żeby nie dać się pochłonąć, nie dać się pochłonąć grupie. Istnieje inna droga. Poproś swojego jednorożca, by pomógł ci ją odnaleźć. Wybory. Dokładnie tak, ty tutaj przed wyborem staniesz, bo zawodowo staniesz przed wyborem też i tutaj martwisz się o te finanse i tutaj może ta praca zawodowa, obawiasz się, tak, czy to nie zakłóci tutaj twojej stabilizacji finansowej. A zobacz, jeżeli ty przejdziesz przez tą bramę, skorzystasz, to tu masz jasność. A więc idź w tą inną drogę, bo ona ci pomoże. Raz, że ciebie odnaleźć, ale też i ci pomoże jakby rozwinąć się, wzrosnąć, tak? Więc skorzystaj z tej możliwości, z tej szansy, tak? Więc twoja praca będzie wymagała wyobraźni, polotu, tak? <laughs> Może ty tutaj prowadzisz firmę za mało precyzyjnie, przykładasz się do zadań, tak? To tutaj, czy wcześniej źle podjąłeś decyzję jakąś, to tutaj energie właśnie mówią, że istnieje inna droga i żeby ci tutaj one pomogły, tak? Bo przyjdzie sytuacja, że będziesz mógł uzdrowić tą wcześniej źle podjętą decyzję, tak? Więc no jest tutaj szansa, że uda się uzdrowić, tylko trzeba włączyć myślenie, nie dać się ponieść negatywności, złapać tą harmonię, balans, pomedytować, przemyśleć, a sprawy popłyną w dobrym kierunku, bo przyjdą rozwiązania dzięki temu zastanowieniu, dzięki cierpliwości, głębszemu wglądowi w siebie, tak? Wszystkiego co najlepsze, drogie barany. MiMeRuna.